Powyżej 3000 obrotów jakieś problemy są nadal. Może paliwa za dużo leje czy coś? No faktycznie może do wody ze studni. Ty, a może weź odpal silnik i palcem przytrzymaj, będzie łatwiej. Jest skrzynia. Niedługo będzie podtrzymka, więc chciałem kupić tarczę. Kupiłem tarczę. Co się okazało? Frez, wszystko luksus, ale okazało się, że ząb tutaj ma 5, a tu ma 3. A powinno być na odwrót. Tu powinien mieć 3, tu powinien mieć 5. Tak jak jest na wałku i po prostu tarcza nie pasuje. Więc teraz, nie wiem, no po prostu pojedziemy w poszukiwaniu tarczy sprzęgła do Trainbenzika. O, już Julia wróciła z wakacji, możemy cisnąć dalej. Tarcza jest niedobra, niestety nie będzie pasowała, musimy jechać po nową tarczę, a przy okazji będziemy musieli jeszcze wymienić filtr paliwa w BMW. Ostatnio BMK jest moim daily. Coś się zadziało takiego, że ona przerywa, coś nie chce ciągnąć do końca, jak mocno się przyciśnie gaz, to ona nie jedzie tak dobrze, jak powinna jechać. Zobaczcie, co się dzieje podwyżej 3 koła obrotów. Jadę i rzucę autem. Nie idzie powyżej 3. Więc z tej okazji kupiłem na Mikołajki jej filtr paliwa. Niech sobie ma, niech sobie trochę pojeździ. Trzeba filtr paliwa wymienić i sprawdzić, czy rezultaty są, czy rezultatów jest brak. Jak ja czuję, że BMK nie jedzie, to uśmiech znika z mojej twarzy, bo mamy 230 koni, a nie możemy wykorzystać 230 koni, no bo coś jest nie tak. Jest ogólnie fajnie, jak się ma więcej koni. Wtedy już nawet nie obchodzi cię spalanie w tym samochodzie, po prostu cieszysz się, że masz czym jechać, masz czym wyprzedzać i po prostu jesteś zadowolony z życia, że rzeczy się dobre dzieją, a nie dzieje się gówno, tak? Nie wiem, czy to jest filtr dobry, czy niedobry. Podejrzewam, że to jest filtr. Cyk. Cyk. Jeszcze głębiej. Dobra, żeby było w porządku. Cenne paliwko. Syf? Nie widać syfu. To źle. Pompuję filtr. Dobrze, niech pompuje. Z bąbelkami.
Czekaj tylko.
O kurde, co tu się dzieje? Ale gówno. Czemu tak wali na biało? Ale odcinka się pojawiła. Tego nowego. Nowego komba, ale filtr paliwa zmieniłem.
Tego stuningowanego.
No.
A czemu tak biało?
No właśnie nie wiem, czemu na biało tak wali. Coś inaczej jest, wydaje mi się.
Tam jakiś czujnik był na nim. Może to jest czujnik zapalania? Czy jakiś tryb awaryjny?
Może być. Może być, może teraz by...
Bo ja myślałem, że to jest zwykły. A jak on tam ma czujnik, może on ma jakiś czujnik, wiesz, zapalania.
To jest z wtyczką jest. Chuj, zobaczymy. Aj, coś kurwa nie idzie dalej. Jakieś problemy, powyżej 3000 obrotów jakieś problemy są nadal. Coś tam się dzieje nie tak, ale jakaś odcinka taka dziwna się pojawiła. Nie wiem, o co to chodzi, ale to śmieszna odcinka jest. Tak biała chmura taka wali. Tylko nie wiem dlaczego. Może paliwa za dużo leje czy coś. Jedziemy po tarczę. Będziemy się widzieć zaraz. Widz.
To pa!
Cześć. Powiem wam jeszcze jedną anegdotkę taką. Jeżeli za mało się w życiu uśmiechacie, za mało szukacie tych małych rzeczy, z których można się cieszyć, to dlatego wam jest gówno w życiu. Powiem tak. Jak chcecie, żeby było dobrze w życiu, to musicie to tak jakby, wiecie, napędzać to. Uśmiechasz się tutaj, uśmiechniesz się do pani w sklepie, uśmiechniesz się tutaj do jakiegoś, do takich zwykłych przechodniów. Musicie się uśmiechać, pytać, jak tam dzień mija, albo w sklepie, nie wiem, gdziekolwiek. I oni odwzajemnią uśmiech i to będzie miło wam i będzie super w życiu i będzie fajnie. Polecam. Ja. Wydaje mi się, że narobione jest coś z mapą. Bo strasznie dymi na biało z tą mapą. Nie wiem, o co chodzi, ale idę. I zaraz wrócę. Pocałowałem klamkę w sklepie dla dużych dzieci. Ale to nic. Sobota jest dniem W którym się odpoczywa, a nie pracuje. Mamy troszkę nasrane pianki, pianeczki. No i tak jak stawiałem na story którymś, że zrobiłem kable, lampy, zrobiłem kable, ładnie poprowadziłem. Tu jeszcze lampa jedna będzie, ale niestety historia z lampami nie jest przyjemna dla mnie, ponieważ zamówiłem lampy, miały być neutralne światło. Po prostu nie wybrałem, miałem wybrać światło, myślałem, że będzie neutralne, zwykłe. Nie było zwykłe, było warm white. No i niestety było żółte, więc musimy się obejść bez tej lampy. Zrobiłem tam ładnie, pokaż wyłączniczek, zrobiłem gniazdka. Prawie się możemy czuć jak w domu, jest zdecydowanie jaśniej. Jeszcze jak tu dojdzie lampa, to w ogóle będzie luksusowo. I co tu mówić dużo, sztos. Musimy przypasować silnik. Jeżeli jak już przypasujemy silnik, nie przypasujemy silnika, ponieważ musimy skrzynię przyłączyć najpierw. Nie przyłączymy skrzyni, bo nie mamy tarczy sprzęgła i podtrzymki. Jak przypasujemy, w sensie wsadzimy tak poglądowo silnik, tak jak on ma być, do środka, wtedy będziemy mogli zrobić mocowania do silnika nowe i będziemy mogli zabudować tunel w końcu, koniec końców. Wycinamy pianeczkę i zabieramy się za Trainbenz. Trainbenz.
A co będziesz robił w nim dziś?
Trzeba wyjąć fotel, wyjąć wykładzinę, wyjąć rury, wyjąć wszystko, co niepotrzebne spod maski i zobaczyć mniej więcej koncepcję, jak to ma wyglądać tak. Tak? Tak. Tak. To już jest. Mysz. Mamy jakąś mysz tu. Porozgryzała. Jakaś mysz wlazła i <laughs> zrobiła tutaj jakieś gniazdo. Nieźle, co?
Głodna chyba była mocno.
Chyba była głodna, no. Tu jest w porządku, tu jest trochę mokro i brudno, ale to nie jest rdza, tylko to jest po prostu jakiś piasek i trochę kleju z wygłuszenia. Generalnie nie jest źle.
A te rury zostają?
Najprawdopodobniej tak, ale zobaczymy jeszcze, jak to wymyślić z tymi rurami. Może pod samochodem je damy, chociaż pod samochodem to może być mało miejsca. To jest do przemyślenia. Przemysł ciężki, do przemyślenia. Będzie git. Generalnie cała nasza tutaj wiązka To jest tyle kabli. To jest, żeby odpalał silnik, pokazywało w miarę kontrolki i żeby szyby się otwierały. I to jest tyle, co mieliśmy z feature'ów w tym samochodzie. Na razie idzie to out.
Jeszcze wentylator.
A, właśnie, jeszcze wentylator. Ten wentylator był cyk, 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 cyk na przycisk i zapominałem go zawsze włączać. I rozładowywał jeden akumulator, bo był podłączony do jednego akumulatora na 12 V. <clears throat> Bo ogólnie to są dwa akumulatory, żeby było śmiesznie.
Nie chcę, dziękuję.
Kablonosik to jest to. A ty co?
Takie coś z takim czymś.
Bez takiego czegoś.
Mhm.
Wyjmujemy te rury stąd, wodne. Wodne rureczki tu są już zbędne niestety na tą chwilę. Potrzebujemy je out. One przydadzą się kiedyś. Kiedyś indziej. Potem, ponieważ musimy wyjąć wszystko, jakoś inaczej je może zaprojektować jakieś, zrobić pod samochodem czy gdzieś tam, żeby nie było zagrożenia żadnego dla pasażera. Aktualnie głównym zagrożeniem pasażerowskim jest brak bezpieczeństwa w postaci braku podłogi i tunelu, ale to jesteśmy w stanie zrobić. Jesteśmy to w stanie zrobić.
Weź idź go kopnij.
Kopnąć go?
No.
Chciałbym.
Co?
Chciałbym. <laughs> Przyjechał szef. Czuję to. Słychać pastuch. A? Właśnie o czymś takim mówiłem. To takie coś było potrzebne nam.
A co robisz?
Nagrzewam. Zimno. To gorące to zimne, a to powinno być gorące, to zimne. To wtedy by weszło lepiej. Teraz to cieplejsze nadal niż to. Odwrotnie powinno być. No zresztą tak czy inaczej to tak ma wyglądać. Tak to ma być. To się wciśnie, najwyżej się szlifnie trochę papierkiem. Będzie git.
Jerry znowu tam wskoczył.
Gdzie?
Tam, gdzie, wiesz, gdzie są te big bagi.
Co?
No.
Co?
Podgrzał?
Trochę podgrzał, ale gówno to dało.
W lodówce?
No gdzie tam, jak w lodówce, no, jak lodówka nie podłączona.
A, no tak. No tak.
Trzeba papierem to szlifować, mi się wydaje. Chcesz być na wizji? Nie chcesz? To palnikiem trzeba by było, a nie opalarką. Mi się wydaje, że tą opalarką to można sobie włosy suszyć jedynie, a nie to grzać. Chyba że na pałę to wbijać. Albo szorować.
A weź śrubę wkręci, złap w wiertarkę.
To ja tak mówiłem, żeby tak zrobić.
No. Tokarkę zrobisz, stary.
Wykręć. Wykręć. Czemu?
No kurwa, miałeś rację.
Ale co?
Faktycznie odwrotnie.
Naprawdę ona nie chce wejść?
No.
Chyba, że mi łożysko nie to dałeś. Ty, ale łożysko też nie wejdzie. Wchodzi łożysko tylko tą faską i nic więcej. Ale łożysko, patrz, ale łożysko w ogóle na 47 nie ma.
Dobra, weźmiemy ten.
Nawet nie ma 47. Ty, bo łożysko ma teraz 46,80.
Ja, kurwa, wszyscy patrzą. Czuję się kurwa zagubiony w tym całym przedsięwzięciu.
Będzie okno, nie? Nawet byłem okno sobie widać.
To jest naprawdę straszna sytuacja. Kurwa, trzy osoby patrzą, a ty musisz, ty robisz to z siebie durnia i nie idzie ci.
Co on tak wyskoczył z tej szopy?
Poparzony! Czego?
Zaraz ze studni będziemy brać.
Czego?
Po co woda?
No schłodzić.
A. Ten tysiączek baniak jest. Zbiornik, albo weź ze studni. A tu znajdziesz jakieś może. Może frezem?
Prezent? O kurde.
Krawędź trochę złagodzi. Ten papierek coś nie chce brać. Ja myślę, że jakby Robert z nami tutaj pracował, to by było fajnie. Zajawka by była, co? To łożysko, jak my zdjęliśmy skrzynię, to ono było... Po prostu wypadło ze swego miejsca. No to właśnie to było to 47. Tylko że z większym środkiem. Ono leży tam gdzieś obok. No faktycznie może do wody ze studni.
Ty, a może weź odpal silnik i palcem przytrzymaj, będzie łatwiej.
Można byłoby tak zrobić w sumie. Tylko paliwo lepiej znaleźć.
Po co paliwo? Flaka w turbinę i będzie fajnie chodzić.
Trzeba podlaską tokarkę tutaj za ten.
Zaraz, daj, tego, dwunastkę.
Śrubkę.
No weź, no.
No to masz, trzymaj.
Właśnie to oczy. Ale ciepło jest jakoś.
No, ciepło się robi.
Mhm.
Dawaj, weź o stół.
Ty, ale patrz, żebyśmy za dużo zaraz nie zabrali tego.
Trzeba mierzyć od razu.
Mierzym?
Co tu zmierzyć?
Mierzem. Słyszałeś określenie mierzem?
Ile masz?
Nie wiem ile. Gdzieś i 3.
Ile?
47 i 3.
Co ty kurwa gadasz? To co, jeszcze więcej teraz jest niż było?
A ile było?
No kurde, rośnie to. A wiesz jak się suwmiarkę czyta?
Poczekaj, 47 i teraz trzeba patrzeć, z którą linią się... I 4.
No, o widzisz, to już patrz, stygnie.
47 i 4.
<laughs> To już stygnie.
Jakoś ze środka zbiera tylko.
No weź krawędź <laughs> teraz. Ty bardziej krawędź zbieraj, to wiesz, ona później wejdzie już, no nie?
Kurwa, wytoczone było, zmarnowali papierem.
I tu na wymiar ten.
Ja myślę, że wbijesz, bo to później będzie kurwa za luźno.
Wbijać?
No.
Ale nie wbijesz ty, Oskar.
Jak nie?
Jest naprawdę przedłużo. Chyba że to naprawdę, znaczy ciepło jest.
Ale to aż tyle by rozszerzyło.
Nie jest trochę luźno.
Ale to aż tyle by nie wierzę, że to jest naprawdę ścianka.
Idziemy po wodę ze studni.
Widzisz, czujesz, no nie? Na paskę wchodzi i dalej nie chce.
No tak.
Weź to rzucić w piasek trzeba i tyle.
Idziemy gdzieś znaleźć wodę. Zostaw szkoda tego psikacza.
<laughs> Ty, to jednak trzeba zbierać.
Kurwa, śmierdzi.
Przypływka. <laughs> Dobrze, że złapałem.
Z tytanu czy z NASA jakiegoś.
Nie no, zbiera.
Z nosa?
Masz grubszy papier?
No 40 więcej chyba nie ma już niż 40.
Ty, nie głupi pomysł, dawaj kątówkę. Dawaj kątówkę, no.
Tarczą.
Tarczą do cięcia.
Dawaj kątówkę z listkiem.
Albo tarczą do cięcia. Lepiej. Bo na płasko ustawisz.
Żeby nie przesadzić.
No to...
Dawaj kątówkę.
Nic.
Ty, no weź sam zobacz. <laughs>
Kurwa, powiększa się czy co?
Się większe chyba zrobiło. Ty, te suwmiarki to jakoś inaczej działają.
Nie no, jest mniej.
To zostaw, teraz ochłódź i
Będzie 47,1, to wsadzamy.
Ile jest?
No prawie jest 47 i 20, 25?
Jak to się mierzyło? Dobra, dawaj jeszcze troszkę przytrzymaj, albo papier może.
47, 25. Chuj więcej, no.
<laughs> Właśnie mówię, że to coś chujowo działa, ta suwmiarka.
No zostaw.
Czy kontułu jeszcze?
Nie, daj kątówką jeszcze ciutkę i starczy. Ja ci mówię.
Kapkę?
Później
No daj trochę.
Troszeczkę tylko troszkę.
na silikon się wklei. Chyba słabo zbiera, bo ty w tamtą stronę kręcisz, ja też w tą stronę kręcę. To byś musiał pod włos to robić, wiesz?
No to może, a jak zmienisz, to wtedy odkręci.
No, ale musisz pod włos robić z drugiej strony tarczy.
Czekaj, pokaż.
<laughs> Dlatego mało zbiera.
No prawie i dwa.
To dopiero daje. Zaraz dopiero faza nam wejdzie po tym tym.
Cały czas ciepło. Czekaj, może nasadkę nasadzimy.
A, albo tak.
Trzymaj to na zamiar kostkę i napierdalaj śmiało. Ojca brakuje. Ojciec by przyszedł zawsze młotkiem pierdzielne i wyskoczyło wszystko pięknie, ładnie.
No.
Poka.
Ja nie.
Dawaj, toczymy to.
Żeby kurwa bicie nie było, ty.
Nie będzie.
No to na ten, do końca bijesz, to się ustabilizuje.
Nie będzie?
Tak, dokładnie.
Do ścianki przyłożę.
Przecież na tej ściance będziemy kładli ją.
No. A jak będzie trochę za mało, to najwyżej na klej też można.
Tutaj będzie więcej, bo to mniej zjechaliśmy. Tu będzie przy brzegu będzie mniej.
Tu trzeba jeszcze.
Jeszcze?
Śmiało, odważnie. A kąt, no nie?
Teraz końcówkę jeszcze. Śmiało ciśnij, nie tam delikatnie, nie ma co. Człowieku, tokarkę jak się bierze, to uuu.
Ale przy tokarce to przynajmniej wiesz, ile masz jakiś chyba pomiar czy coś. Tutaj kurwa ręką dociskasz.
25.
Tu przecież było przed chwilą 25, był 20 prawie było.
Ty, bo to wiesz co? Bo my nierówno zbieramy. Nie, jest prawie całe po całej długości jest, no nie? Twardy materiał to jest.
Już schodzi?
Śmiało ciśnij. To jest twardy materiał.
25, 30.
Rośnie znowu? Wierzcie.
O!
No, mówię ci, tak się zbiera.
O!
Tylko pamiętaj, trzeba zawsze założyć tą, jak ona się nazywa, te okulary na oczy.
No.
Tak o. Safety Screens to się nazywa. Dawaj papierkiem jeszcze.
Nie mów do mnie po angielsku, bo mnie ręce będą boleć, no nie? Z tej strony łożysko wchodziło, a teraz się okaże, że z tej strony łożysko nie będzie wchodzić. No teraz już nabijesz to.
Na klej walimy czy nie?
A po co?
To tak pasuje, to już nie ma sensu dalej. Bo to wiesz, to chodziło o to, żeby klej jak luźne łożysko było. To tak pasuje.
I tak, łożyska niektóre to tak wchodzą luźno, że szok, no nie? Nabijesz.
Dobra, pokaż. We dwóch, wiesz jak to się kończy we dwóch zawsze?
Nie patrz. Jeszcze trzeba zebrać.
Dobra, dobra, kurwa, dobra. Dawaj, patrzymy.
Tarczę wyginało. Tarczę to by wyginało, jakby wypadła w ogóle, coś poleciało. Wskoczy idealnie. Tylko teraz trzeba zrobić tak.
Papierkiem.
Dokładnie.
Przyrządem czy bez przyrządu? Przyrządem.
Z przyrządem, później bez. Dobrze, tylko ciśnij dobrze. I końcówkę. O, tak no. Dobra.
Podlaska tokarka, no.
A po co ci maska? Za fajką można się schować. Dawaj, dawaj, dawaj się nie bój.
Bo ja... Zabieraj, jak pierdolę to w swoje.
Dawaj się nie bój. Wchodzi?
Nie to ja.
To ile to jeszcze trzeba zebrać?
No idzie. Gdzie tam?
To naprawdę dużo zebraliśmy już.
Trzeci przyszedł, czwarty.
No chodzi. I teraz ci wszyscy. Ola Boga, wał pod.
Nic mu nie będzie tam dostate. No, pociągaj. Wejdzie, kurwa, będzie perfekto, panowie, kurwa. Książkowo, spójrz.
Czyli trzeba wbijać.
Dobrze będzie.
Czyli trzeba to
Prać tylko i nic więcej, delikatnie smarnąć tam można.
Ale zrobiło fałdkę.
No i niech robi.
Fałdkę zrobiło, ale wejdzie.
O się osadzi na tym, jak się dociśnie do końca.
Jak wejdzie do koła, będzie równo prowadziło się, dobije się do tego, to będzie gitara.
Tak. Cały czas idzie. Się naprostowuje dopiero teraz. Tak. A ja, co ja mówiłem? Że tu trzeba ojcowskiej siły, no nie? Przyjdzie, nabije.
No, to właśnie gadaliśmy.
Nie tak to się kiedyś robiło.
Patrzyliśmy 11, to miało być na tym 34. No ale jest zmniejszony wymiar na 28, 15, 14,5.
To tak pewnie będzie już. Ja bym tu nic nie ruszał. Tu amen w pacierzu, to się nie będzie miało możliwości wycofać, nic tutaj się nie stanie.
Teraz tylko jeszcze pytanie, czy montujemy to polskie, chińskie?
FVT.
Polskie, chińskie FVT, czy kupujemy...
Jak nie masz jeszcze tarczy, to ja bym się wstrzymał. Kup lepsze i tyle.
Tak.
Jak będziesz miał dobrą tarczę, to złożysz raz, nie będziesz więcej działał do tego.
Wiem, no łożysko co? Łożysko pracuje tylko jak sprzęgli, ale lepiej...
No, ale to prawdę mówiąc, tak z jakiegoś tam doświadczenia, to faktycznie te łożyska słabe, to gdzieś ono się tam później wymęczy, nie? Tam pewnie długo by to pochodziło, zanim cokolwiek, nie?
Ja podejrzewam, że Mercedesa by przyjeździło.
No, pewnie tak, pewnie tak. Także jak tam uznasz, założysz to że będzie chodziło.
Dobra, jak mamy już robić ten Great Again czy coś, to załączymy te, zawalimy w
A jak będziesz miał tarczę, będziesz widział i to.
Wy tak mówicie?
lepsze.
A łożysko tak naprawdę lepsze będzie kosztowało 50 zł.
Lepszym łożysku i lepszej tarczy, a nikt nie patrzy, że dwóch śrub nie ma na kole zamachowym.
A to nie przeszkadza. Tych śrub to nie ma i nie będzie, bo tam gwint zwalony jest.
Ma cztery.
Przecież pamiętasz, co myśmy z tym silnikiem robili, żeby go uruchomić? Pamiętasz, czemu te śruby
A jest.
A, no, urwało.
wypierdoliło?
A, faktycznie, bo my odpalaliśmy.
On był zablokowany, on był z łapką gdzieś od nie?
A filmik jakiś jest z tego, czy nie ma? Nie ma chyba.
Nie ma raczej.
Myśmy go na chama łomem, nie? Na chama, po prostu na żywca.
No.
Będzie albo nie będzie, nie? I tak on zupełnie zblokowany był, nie?
No, bo on był zablokowany ogólnie, ten silnik.
On tam gdzieś stał długi czas i tak prawa, lewa, na siłę, na siłę, aż poszło.
Nie były.
No i właśnie wtedy się narodził plan, żeby ten silnik wziąć.
Odpalił, mruczał idealnie. Jak odpalił, ładnie pracował, to wtedy myślę, kurde, jakby tak do tego merca.
Jak odpalił, no.
<laughs>
No i spoko, ważne, że siedzi.
No, to tam będzie się działo.
Ważne, że siedzi, trzyma się. Dobrze, że nie za luźno, o, bo jak było za ciasne, to można było zjechać, no ale ważne, że pasuje. Zrobili, założyli.
Tata!
Tata! Jest git, założone, trzyma się, nie urwie się.
Wypadnie wybierak. Kurwa, luksus. Pasi.
O, luks, luks.
Jest sztos. Się nabije łożysko jeszcze. Nabije się jeszcze łożysko, będzie pasowało. Skrzynka jest, podtrzymka jest, łożysko, tarcze brakuje. Łożysko tutaj pakujemy 47 na 20 na wcisk. Jeszcze tego nie wsadzamy, bo kupimy nowe. Bo podobno FVT polsko-chińskie nie nadaje się. Kupimy jakieś lepsze, żeby to już było śmigało. Trzymaj się, widz.